Cześć, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuxa. Parę dni temu, mm, parę dni temu, tydzień albo dwa tygodnie temu y, zrobiłem materiał y, na temat, y, jak z laptopa zrobić Chromebooka, tak? Ze starszego laptopa albo terminala, albo czegokolwiek tam innego. Materiał się, widzę, bardzo spodobał. Wiele osób i w komentarzach, i w mailu również, nie tylko, poprosiło mnie, żebym zrobił z tego materiał, znaczy nie z tego, żebym zrobił materiał z instalacji tego czegoś. Mianowicie, bo są tam między innymi problemy przy rozpakowaniu obrazu, jak to w ogóle nagrać, ogarnąć. Pod Windowsem nie ma problemu, no bo na stronie CloudReady, bo będziemy się CloudReady oczywiście zajmować, jest oficjalny instalator, natomiast pod Linuxem czegoś takiego nie ma i trzeba to zrobić ręcznie. Nagrywanie czy Balena Ether, czy jakimkolwiek innym imagerem czasami robi mega, mega problemy i to po prostu nie działa. Ja wam dzisiaj pokażę, jak zrobimy, zrobimy to na przykładzie, słuchajcie, tego sprzętu. To będzie nagrywane kamerką, bo graber mi tu niestety nie za bardzo działa, że tak powiem, w tej chwili, tak? Yy, mam nadzieję, że kamerce będzie dobrze widać, yy, jak to zainstalować, że to działa i tyle. Ogólnie zajmiemy się dzisiaj tylko i wyłącznie instalacją. Jak chcecie zobaczyć, jak wygląda sam, sam CloudOS, jak to się w ogóle sprawuje, to zapraszam do filmu poprzedniego, który powinien być na górze. Dobra, zaczynajmy tą zabawę. Słuchajcie, wszystkie linki będą na dole pod materiałem, wczytaj więcej, read more, czy jak to tam ma. W każdym razie wszystko będzie, ma, będzie tam. Oczywiście system jest całkowicie bezpłatny, możecie go sobie pobrać. Wymagana będzie jedna rzecz ważna. Pendrive. Pendrive taki o, taki jeden pendrive. osiem szesnaście gigabajtów najlepiej, żeby on miał, żeby on miał powiedzmy coś takiego. I do kompletu musimy mieć komputer, na którym sobie to zainstalujemy, tak? Tutaj możecie sobie poczytać ewentualnie o wsparciu, o zasobach, ewentualnie o czymś tam jeszcze, bla bla bla. Z tym, że nie bierzcie pod uwagę tego, że tutaj pisze, że sprzęt musi być certyfikowany, tak, że w ogóle cudawianki. Nie, nie musi być. Albo ruszy, albo nie ruszy. Na dziewięćdziesiąt procent, na dziewięćdziesiąt nawet pięć procent będzie wam to chodzić. Ja sprawdzałem to na pięciu kompach w domu. Począwszy od, co tutaj mam? Della siedemdziesiąt dziesięć przez jakieś Della starego siedem pięć pięć, poprzez laptopa, na którym sobie to dzisiaj postawimy, jedną stacjonarkę z Intelem sześć sześćset i wszędzie chodzi, bez najmniejszego problemu. Dobra, żeby tego nie wiadomo co robić, to instalujemy edycję Home, tak? Dajemy sobie edycję Home.
Yy, tu jest instalator dla Windowsa. Jeżeli ktoś ma Windę, no to tutaj może de facto skończyć już ten film i przejść sobie ewentualnie do sekcji drugiej, gdzie będzie pokazana instalacja i wstępna konfiguracja tego na laptopie już, tak? A jeżeli nie mamy czegoś takiego, no to bierzemy sobie albo tutaj dajemy pingwinka, tak? Albo tutaj pobierz sześćdziesięcioczterobitowy obra-, obraz. Dajemy sobie tak, pobierz sześćdziesięcioczterobitowy obraz. Oczywiście pobieg-, pobieramy go, odpalamy sobie konsolę. I teraz jedna bardzo ważna rzecz, na którą ja się naciąłem tak, że głowa mała. Mianowicie, ja mam Manjaro Gnome i tutaj oczywiście jest piękna funkcja, fantastyczna funkcja pod tytułem rozpakuj. Czy rozpakuj do, czy rozpakuj tutaj, czy, czy, czy nie wiadomo jak to się będzie nazywać. E, za pierwszym razem, albo pierwsze parę godzin, mm, dałem sobie rozpakuj tutaj, no kurde, rozpakuj, po prostu głupi zip, tak? To się okazało, że miałem uszkodzone I S O dzięki temu. Raz, że dzięki temu, bo dałem sobie rozpakuj tutaj. Zamiast to zrobić unzipem spod konsoli, to jest pierwsza sprawa. Być może z, z uwagi na to, że jest duże archiwum, nie wiem. Y, druga sprawa, należy to nagrywać, y, spod konsoli również poleceniem D D. D D, nie żadnym Balena Ether, nie żadny, nie wiem, W E U S B czy jakieś tam inne choler... H G W C Maker, tak? O, powiem to w ten sposób. Kulturalnie bardzo. Ja polecam nagra-, zrobić to dokładnie w ten sposób, jak ja to robię, u mnie to działa. Jeżeli u was zadziała inny sposób, fantastycznie. Ale nie miejcie pretensji, jeżeli waszym, waszym sposobem działać to już nie będzie. Ok, teraz tak, przechodzimy sobie do katalogu oczywiście, gdzie mamy pobrany nasz obraz. Ja to mam w pobranych, mamy to tutaj, mamy to. I teraz co robimy? Unzip i dajemy sobie cloud ready, tak, zaznaczamy całe. Enter. On nam to tutaj po prostu pięknie rozpakuje. Tak, u was się nie pojawi to pytanie yes, no, coś tam, bla, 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 tylko u was po prostu ruszy od razu rozpakowywanie. To chwilę potrwa, bo ten obraz staje się dość duży po rozpakowaniu, mianowicie zobaczcie, co się dzieje. Ten zip ma siedem przecinek siedem gigabajta, więc minimum pendrive osiem giga, najlepiej żeby był szesnastka. Być może ze względu na olbrzymi obraz tego, coś się działo, coś uszkadza tutaj ten plik bin. W każdym razie tak się dzieje. Ok? Jak sobie już rozpakujecie tym pięknym unzipem spod konsoli, ja to oczywiście to oleję, bo nie ma najmniejszego sensu, żeby to tutaj było. Bierzemy na-, tego naszego pięknego pendrive'a, tak? Bierzemy tego pendrive'a i wrzucamy go do kumpa.
Wrzucamy go do kompa, on powinien być czysty, znaczy wszystko na nim zostanie usunięte, tak czy siak, tak? Najpierw musimy, <clears throat> przepraszam, musimy się kapnąć, połapać, gdzie nasz pendrive, jak się nasz pendrive nazywa w systemie, żebyśmy sobie czegoś nie rozpsuli. L S B L K, czy to drugie? L S B L K, słuchajcie, jak wydacie polecenie L S B L K, to zależnie od tego, ile macie tutaj dysków twardych w komputerze, to wam się odpowiednio pojawi S D A, czy S D B, S D C, S D D, S D E, albo tylko S D A na przykład z partycjami, tak? S D A to jest dysk, S D A jeden to są partycje. I teraz uwaga, jak ja wrzuciłem sobie pendrive'a, mój pendrive ma trzydzieści dwa gigabajty, to jest dokładnie S D F. To jest dokładnie to urządzenie. Jeżeli nie jesteście pewni, możecie sobie sprawdzić także na przykład programem dyski albo jakimkolwiek innym, czy to jest na pewno wasze urządzenie, bo jeżeli nagracie sobie na własny system to wszystko, to będzie kaplica, tak? Bo tu wszystkie dane zostaną wykasowane. Jeżeli się pomylicie z tym dyskiem, to będzie masakra po prostu, tak? Dlatego mówię, sprawdzić sobie bardzo dobrze, najlepiej tutaj L S B L K w konsoli i ostatnie urządzenie o pojemności na przykład, nie wiem, szesnaście giga, osiem giga czy coś takiego, to będzie wasz pendrive. I teraz robimy tak, sudo, tak jak ja tu mam już wcześniej, nie będę tego przepisywał. Sudo dd if. If równa się i tutaj podajemy nazwę obrazu. W moim przypadku jest to Cloud Ready Free osiem siedem cztery dwa dwa bla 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 bla. Wystarczy pierwsze trzy litery na przykład, nacisnąć tabulator, on sobie wszystko ładnie uzupełni. Potem podajemy B S równa się cztery M z dużej litery status progress. To teoretycznie powinno nam tutaj pokazywać, jak wygląda przebieg tego procesu nagrywania. Off. I teraz się nie wyrżnąć, bo będzie makabra, powiem to jeszcze raz. Off równa się przez D piszemy i tutaj zamiast S D F na przykład to piszemy sobie, nie wiem, S D X, gdzie X jest waszym pendrive'em. Rozumiecie? Mam nadzieję, że tak. Mam bardzo dużą taką nadzieję. U was może być, nie wiem, S D B, jeżeli macie jeden dysk na przykład, albo S D C, jeżeli macie dwa dyski. Tak to się nam zgłosi. Naciskamy Enter i on zacznie nam to ładnie wszystko zapisywać. Po nagraniu nasz pendrive będzie się zgłaszał w ten sposób. O M, root A i state. Tam jest nawalone chyba ze trzydzieści partycji, czy tam ileś. To jest wymagane, tak to po prostu wygląda, tego nie należy ruszać. Oczywiście odmontuj, tak? Znaczy sorry, wy pewnie tego nie macie. Odmontuj sobie to urządzonko, dziękuję. Ewentualnie jak ktoś ma takie fajne rozszerzenie, to można sobie puk i nam po prostu to y, rozłącza. Jak się roztegujemy już, Wszystko jest jak najbardziej ok. Bierzemy tego pendrive'a i co? I przenosimy się do instalacji na laptopie. Ok, nasz laptop się włączył, no to wyciągamy mu teraz pendrive'a i włączamy. Włączamy nasz sprzęt, już Wam tutaj go przybliżę. Poczekamy sobie tutaj chwilkę. Mamy coś takiego. I tu, jako że jest to po instalacji, wybieramy sobie jeszcze raz język polski. Gdzie tu mamy język polski? Gdzie jest polski, kurczę? Wybieramy polski, wybieramy sobie tutaj język polski. Oczywiście, że jest to Google Chrome, tak, znaczy jest to Chrome, Chromium ogólnie. Jest to Chromebook. Wymaga zalogowania się. Tutaj, jak widzicie, możemy połączyć przez kabel, przez yy, sieciówkę, przez kartę sieciową, jeżeli jest taka potrzeba, nie ma najmniejszego problemu, albo kabel, albo sieciówka, nie ma y, sprawy. Teraz tak, to możemy sobie wyłączyć te informacje telemetryczne, jak ktoś chce, przeczytać informacje. No oczywiście należy się zalogować do swojego konta Google. Ok, logujemy się do konta elegancko. Wszystko gotowe i za chwileczkę będziemy mogli roz-, rozpocząć pracę z naszym systemem. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o y, pierwsze uruchomienie. Tak to nam się tutaj ładnie zgłasza, proszę bardzo. Co jest pozytywnego? Tutaj jest jak najbardziej karta Nvidia, stara karta y, N V, N V S trzy tysiące sto Quadro bodajże, M dwieście czterdzieści się to chyba inaczej nazywa. I to w przeciwieństwie do Chrome O S-a tutaj normalnie wszystko nam działa. Co musimy zrobić na początku, to yy, zainstalować sobie sterowniki własnościowe do odtwarzania muzyki. Chodzi tutaj o yy, muzyk, muzyki i wideo. To musimy instalować sami dodatkowo. Flasha oczywiście już nie ma, więc nie musimy go instalować. To samo mamy tutaj informację o tym, że VirtualBox też również tutaj jest niewspierany. No jak widać, mamy Bluetooth, nie złączono, mamy tutaj połączone sieciowe urządzenia. Możemy sobie robić konta, mamy tutaj pluginy, mm, urządzenia, myszkę, wszystko możemy ładnie pokonfigurować. Spersonalizować sobie tapetki, logowanie, całą po prostu fajną tutaj nam resztę bez najmniejszego y, problemu. Słuchajcie, działa to w ten sposób, proszę, uruchamiamy sobie przeglądarkę. Ja tutaj muszę sobie światełko zapalić, mam nadzieję, że Wam nie pogorszy trochę obrazu. Wejdźmy sobie na Standardowo, żeby było. Popatrzcie, jak to pracuje. Tutaj jest i siódemka stare, bo to jest y, komputer, to jest laptop y, z dwa tysiące dziesiątego roku. To jest stara i siódemka czterordzeniowa, sześć gigabajtów ramu. Sporo, bo sporo, tak. To jest jeszcze S S D wsadzony w tej chwili. Ale na wolniejszym sprzęcie, jak Wam pokazywałem ostatnio, y, bardzo ładnie również to pracuje na terminalu z dwa tysiące piątego roku. Tam jest procesor w ogóle był dwurdzeniowy. A to Czesiu przyszedł. Dzień dobry, panie Czesiu. Tak. No copyright wideo sobie weźmy. Tak. Słuchajcie, to odpalimy sobie wideo, dajmy sobie, nie wiem, a Full H D, no bo ten laptop spokojnie powinien nam to ładnie tutaj ogarnąć. Dajmy sobie pełny ekran tutaj, tak. Ja wam zgaszę światło. Tak to mniej więcej się tutaj prezentuje. Nie ma najmniejszego problemu, idzie to bardzo płynnie, elegancko. Mam nadzieję, że na nagraniu będzie to w miarę dobrze, wszystko ładnie tutaj nam yy, widać. Dobra, nie będę przedłużał, słuchajcie, nie chcę tego przedłużać, żeby ten film nie był za nie wiadomo jak długi. Yy, jak widzicie, bardzo fajny system, można starego, starego laptopa ożywić. Oczywiście wymagane jest sześćdziesiąt cztery bity, minimum dwa gigabajty ramu. Teoretycznie twórcy mówią, żeby to było dwa gigabajty ramu. Ok. Tu Czesiu nam przyszedł oczywiście do kompletu jeszcze, tak. Ja zapraszam do subskrypcji kanału, yy, do ewentualnie do lajkowania, zostawienia komentarza, co ty myślicie. I co? I do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!